Franek od dziś będzie bacznie obserwował przyrodę i wykorzystywał ruchy i nawyki zwierząt do swoich potrzeb. Nie ma na co czekać. Styl chrząszcza a la Franio. dwadzieścia minut takiego treningu to prawie dwieście spalonych kalorii. A oto kolejna zwierzęca inspiracja, jaka przyszła do głowy Franciszkowi, który chce być smukły jak wąż. No to jazda. Można się porządnie zmęczyć, kiedy zygzakiem przemierzy się tak salon pięćdziesiąt razy. Daje to kolejnych dwieście spalonych kalorii i szansę na talię osy. Trener personalny zaraz skomentuje poczynania Frania. Franciszek jest zdeterminowany, więc wykminił jeszcze jeden pomysł. Inspiracją był żuk skarabeusz. A może to był żuk gnojarz? Franek zabrał z domu wszelkie niepotrzebne kurtki, koce, stare poduszki, dziurawe zimowe swetry i za pomocą mocnych worków i dwóch rolek folii stworzył swoją własną kulę. To ustrojstwo waży prawie sto kilo. Czy Franek nie przeliczył swoich sił? Toczy kulę niczym prawdziwy skarabeusz albo jakiś syzyf. Ale wierzy, że nie będzie to syzyfowa praca, tylko już niedługo będzie zachwycał swoją chudą jak szkapa sylwetką.